Cześć, jesteś tam, żyj pełnią życia tu i teraz. Chciałabym Ci powiedzieć jedną rzecz. Co jeśli Twoje słowa są nasionami? Co jeśli Twoje słowa dają Ci moc, żebyś wykreował, wykreowała piękne życie? To jest prawda. To, co mówisz, to, co dajesz na zewnątrz, to ma odzwierciedlenie w Twoim życiu. Także dzisiaj spójrz na to, co mówisz, jak mówisz, jakim tonem mówisz, gdzie mówisz, gdzie ta Twoja energia jest skierowana. Wszystko ma znaczenie. Twoje słowa mają dużą moc. I pamiętaj, to, co mówisz, wraca do ciebie. Jeśli chcesz powiedzieć bardzo fajną rzecz do kogoś, pamiętaj, to słowo wróci do ciebie po tysiąckroć. Ludzie mówią, a tam przestań, to nieprawda. Prawda, ponieważ jeśli ty zasiewasz dobre ziarno, ono wraca do ciebie. Czasami jest to w niespodziewanym momencie, w niespodziewanej chwili. Czasami jesteś nieświadomy tego albo nieświadoma tego, że do ciebie to wróciło bardzo fajnie, że dostałaś nową pracę, nowy związek, nową bluzkę, cokolwiek, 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 nową herbatę, albo ktoś ci zaoferował fajną pracę, cokolwiek innego. Ty manifestujesz wszystko. Ty to sprawiasz, że jest. I pamiętaj, jeśli mówisz, kreujesz. Jeśli mówisz do kogoś innego, też kreujesz jego życie po części, ponieważ to jego jest siła, jeśli chce to przyjąć.